Wyraźne czytanie zapewnia nasz sponsor, firma KODANO Optyk, właściciel polskiej sieci salonów optycznych i sklepu internetowego Kodano.pl. W związku z tym, że Strefa Czytacza stawia swoje pierwsze nieśmiałe kroki na TikToku i dopiero gdzieś tam odkrywamy meandry duszy młodych, jako starzy boomerzy oczywiście, co tam młodym w duszach, w sercach i w telefonach gra, dowiadujemy się również wielu ciekawostek, poznajemy wiele tematów, które budzą zainteresowanie, no i nierzadko też kontrowersje, wobec czego dziś chciałem Wam opowiedzieć co nieco na temat patronatów medialnych, przedstawić nasze spojrzenie na sprawę, nasze spojrzenie na problem, który gdzieś tam się na TikToku przewija. To będzie dłuższa troszeczkę historia, więc wybaczcie staremu człowiekowi, że zacznę może od początku, a nawet i trochę się cofniemy przed początkiem, zanim jeszcze padnie definicja patronatu medialnego. Chciałem tutaj zaznaczyć coś, co jest dla Was oczywiste, ale żeby był porządek, powiem o tym jeszcze raz. Jak to u nas jest ze współpracami recenzenckimi? Przede wszystkim, żeby doszło do współpracy, my dostajemy na ogół wiadomość, bo bardzo rzadko sami gdzieś tam wychodzimy z propozycją współpracy, bo na ogół wydawcy już wiedzą, z czym do nas przychodzić i to jest fajne. I wtedy jest albo jedna ścieżka, albo druga. Zaczynam czytać książkę, jeżeli książka mi się podoba, czytam ją do końca, robię recenzję i bach, macie potem recenzję na ogół pozytywną, bo jeżeli mi się podoba, no to siłą rzeczy negatywna nie będzie. Rzecz jasna, są tam wskazane jakieś rzeczy, które mi mogły nie pasować, no ale jest to siłą rzeczy recenzja pozytywna. W tym momencie pada pytanie, no tak, dlaczego nie ma negatywnych, bo pewnie za pieniądze się negatywnych nie robi. Otóż nie, jeżeli książka mi się nie podoba w trakcie czytania, to mam taki pułap w zależności od grubości książki. 50-100 stron. Jeżeli mi się to nie podoba, ja dziękuję bardzo, rezygnuję ze współpracy, nie chcę tego czytać. Nie wynika to bynajmniej z faktu, że obawiam się, że ktoś mi nie zapłaci, jeżeli nagram negatywną recenzję, bo taka rzecz nie wchodzi w ogóle w grę. Jestem zawsze umówiony z wydawcą na recenzję, czyli na moją własną opinię i niezależnie od tego, jaka by ta opinia była, wydawca płaci. Tak, zdarzały się sytuacje, kiedy wydawca miał problem, zdarzały się nawet, no, można to powiedzieć, sytuacje na ostrzu noża, natomiast zawsze dochodziło do realizacji tego, na cośmy się umawiali. Natomiast od dłuższego już czasu, szanując przede wszystkim swój czas, swoje nerwy i nie chcąc się znowu wkopać w jakiś zastój czytelniczy, ja odrzucam to, co mi się nie podoba. Piszę wtedy do wydawcy, nie mam ochoty tego czytać. Wy macie o tyle dobrze, że nie musicie płacić za negatywną recenzję, tak? I wszyscy odchodzą, powiedzmy to w stosunkach neutralnych, nikt nie został skrzywdzony, ani nikt się nie czuje gdzieś tam znękany czy zdeptany. I tak to wygląda. Inaczej oczywiście, bo pojawiają się na tym kanale recenzje negatywne, albo też filmy bazujące na książkach, które za dobre nie są. Natomiast jeżeli ja sięgam, mając świadomość, po co sięgam, czyli na przykład takie 50 twarzy Greya czy 365 dni, to ja podchodzę do tego zupełnie inaczej mentalnie i wtedy wiem, że czytam gniota, wiem, na co się nastawić, ale mam też poza tym jakiś cel, jakiś tam film majaczący w tle, który chcę zrealizować. I tak to wygląda. Mogę wtedy mentalnie się do tego przygotować. Bez przygotowania mentalnego zła książka Nie ma szans, dziękuję bardzo. Sorry, wiem, mógłbym to zrobić, mógłbym mieć dużo więcej wyświetleń i cieszyć się dużo większą popularnością, gdybym robił negatywne filmy, ale wiecie co, bardziej od popularności cenię sobie swój wolny czas i komfort wybierania rzeczy, które po prostu mi się podobają. I w tym momencie dochodzimy do patronatów medialnych. Na początek definicja. Czymże jest patronat medialny? Można powiedzieć tak w uproszczeniu, że jest to pewien pakiet działań promocyjnych, które wykonujemy na zlecenie. Jak w ogóle wygląda to zlecenie? Wygląda to mniej więcej tak, że wydawca pisze do nas: cześć czytacze, mamy taką i taką książkę, wydajemy ją wtedy i wtedy, czy chcielibyście ją objąć patronatem medialnym? I wtedy pojawia się najważniejsza rzecz. Jaki jest termin? Bo z terminami też bywa ciężko. Są wydawcy, którzy piszą do nas na miesiąc, dwa, a nawet i zdarzył się przypadek 10 miesięcy przed premierą książki. My mieliśmy już potwierdzony patronat. A są wydawcy, którzy piszą: hej czytacze, za 2 dni oddajemy książkę do druku, chcemy waszego patronatu. Zgadzacie się? No nie, <laughs> raczej nie. Oczywiście zależy to od sytuacji, bo czasami mamy taki okres czasu, kiedy w harmonogramie nic nie ma, kiedy mam ten luz, a ja tak czy siak czytam książkę w 1-2 dni, tak? Taką standardową, powiedzmy do 600 stron, to jest 1-2 dni dla mnie, więc nawet na te 2 dni przed oddaniem książki do druku ja mogę, jeżeli mam czas, powiedzieć, że dajcie mi tekst, ja przeczytam. Ale właśnie, rzecz najważniejsza, dajcie mi tekst, bo ja muszę książkę przeczytać i to działa dokładnie tak jak recenzja. Czytam sobie książkę, podoba mi się, czytam do końca, nie podoba mi się, odrzucam. Ale w przypadku patronatu jest jeszcze coś drugiego, jest jeszcze drugie dno. Czytam, podoba mi się, ale jeżeli ona mi się tylko podoba, to odpiszę, słuchajcie, ja mogę wejść we współpracę, ale ja w tej książce nie widzę nic, co by się na tyle wyróżniało, żebym chciał to objąć patronatem. No i wtedy jest albo dobra, to zróbmy zwykłą współpracę, albo wiesz co, nie, to nie robimy w ogóle, bo jeżeli nie ma patronatu, to dziękujemy. I pieniążki przechodzą. Psiu. Trudno, takie są relacje tego biznesu, ja mam to na uwadze, ale nic sobie z tego nie robię, nie narzekam na brak współprac. Ale będąc zupełnie szczerym z wami, nie zawsze moje współprace, czy też nasze współprace patronackie tak wyglądały. Bo był kiedyś czas, kiedy byliśmy początkującym kanałem i kiedy każda forma nobilitacji czy wyróżnienia była dla nas czymś wielkim. I tak było właśnie w przypadku pierwszych patronatów. Patronaty zlecone przez wydawnictwo Muza, czy też patronaty umówione z wydawnictwem Muza, to był rok bodaj 2016 albo 2017. Moje serce należy do ciebie. Dostałem wiadomość, propozycję objęcia patronatem książki, opis tej książki i tyle. Oczywiście, co się dzieje w głowie twórcy małego, który nagle dostąpił tego zaszczytu, bo umówmy się, to jest zwłaszcza dla małego twórcy forma jakiegoś zaszczytu, wyróżnienia. Ja się nie dziwię, to samo przeżywaliśmy, takie samo podejście mieliśmy. W głowie po prostu się dzieje eksplozja, fajerwerki, szampan wylewa się, radość, kurczę, moje logo będzie na książce, jakie to jest super. Bieri, oczywiście, że bieri, ta książka będzie na pewno dobra. A potem przeczytałem Moje serce należy do ciebie i opis, zwłaszcza po zbliżeniu, kiedy to chłopak malował tym, co z niego wyszło, ziarenka piasku, obficie je zraszając.
I tonąłem w poczuciu zażenowania. Zgadza się, niestety, ale na swoje usprawiedliwienie mam to, że choć walnąłem z tym patronatem jak ostatni imbecyl, to jednak recenzja, która powstała na podstawie tej książki, wprost powiedziała, że ja nie wiedziałem, jak ta książka wygląda i powiedziałem wprost, co mi się w niej nie podobało, a że większość rzeczy mi się w niej nie podobała i były tylko jakieś tam drobinki, które mi się podobały, to sprawiły, że no, miałem patronat, którego nie lubiłem i o czym mówiłem wprost. Druga książka również w ten sam sposób przyjęta, na szczęście dużo lepsza, to było bodaj Heaven, Miasto Elfów, też moim zdaniem nie zasługiwała na ten patronat, ale te dwa przypadki pokazały mi, może tam jeszcze z jeden się trafił, trudno mi teraz stwierdzić, ale od tamtej pory powiedziałem sobie nie, nie ma głupich. Nieważne czyja to jest książka, nieważne kto napisał, mogę mieć nawet pewniaka, czytam. Nawet Marta Kisiel, jeżeli napisała jakąś książkę, gdzie to już jest euforia, Marta Kisiel, jedna z moich najbardziej ulubionych autorek, napisała książkę, więc to jest euforia. Teoretycznie powinienem rzucić się na ten patronat, ale też proszę mi podesłać wcześniej tekst książki. To jest dla mnie rzecz najważniejsza. Ja muszę mieć czas, żeby się z tą książką zapoznać, muszę mieć czas, żeby podjąć decyzję i jeżeli mi się spodoba, wtedy biorę patronat. Dlaczego ja tak się rozwodzę nad tym tematem? Chodzi mi o to, że na TikToku wybuchła afera w związku z tym, że daje się patronaty osobom, które nie tak bardzo kochają daną książkę, ale są po prostu popularne. Czuję się tutaj troszeczkę uderzony, bo też z pewnością w jakimś stopniu jest to uderzenie we mnie, bo my otrzymujemy bardzo dużo propozycji patronatów medialnych, aczkolwiek większość z nich odrzucamy i gdybyście prześledzili nasze patronaty w ciągu ostatnich 2-3 lat, to zobaczycie gwałtowny ich spadek, że ich jest naprawdę niewiele. Natomiast czuję się pośrednio gdzieś uderzony, jeżeli ktoś mówi, że no tak, tylko wielcy, którym nie zależy, dostają, bo mają wyświetlenia, bo są popularni. A my mamy serce, my mamy pasję, zrobilibyśmy to dużo, dużo lepiej. To zacznijmy może od tego, że nie podoba mi się uderzenie najpierw od tego kąta, że niektórzy biorą wszystko i że to na pewno jest nieszczere, bo ja podchodzę do patronatów dokładnie tak samo jak do recenzji, tyle że bardziej powiedzmy to jeszcze ostro, tak? Wymagam od patronatu więcej niż od książki, która po prostu mi się podoba. I podchodzę do tego szczerze. Nie ma to dla mnie znaczenia, czy moje logo pojawia się na okładce, czy nie, bo ta książka będzie miała taką samą ocenę. To nie jest tak, że moje logo sprawia na okładce, że ja nagle wywinduję zalety tej książki, będę mówił o niej w samych superlatywach. Jeżeli coś mi się w niej nie podoba, nawet jeżeli to jest mój patronat, a zdarza się, na ogół nawet patronaty mają w sobie wady, to o tym również powiem. I uważam, że to jest w pełni uczciwe, nie wychodzące poza ramy uczciwości stworzenia zwykłej recenzji. Oczywiście temat uczciwości, szczerości to jest tak zrąbany, chory temat na wszelkich, powiedzmy to, kanałach książkowych, że nie chcę nawet się na ten temat wypowiadać, jak to teraz cechowana jest i wynajdywana szczerość lub jej brak. Nie chcę tego poruszać.
Ja podchodzę do tematu nie mając sobie nic do zarzucenia, więc na tej podstawie będę opowiadał wam w tym filmie na ten temat patronatów. Natomiast nie podoba mi się, że ktoś w ramach zemsty, że nie dostał patronatu, może uderzyć w kogoś, kto dostał, bo automatycznie ten, co dostał, to jest zły. Bo to, że ktoś ma więcej subskrypcji, więcej wyświetleń, większe zasięgi, nie znaczy, że jest zły. Od tego po prostu zacznijmy. Druga rzecz. Ja rozumiem bulwersację, bo sam staram się od długiego, długiego czasu o współpracę przy książkach Kuby Małeckiego. Kanał ponad 70 tysięcy subskrypcji. Piszę przy każdej książce, chyba już 4 książki Kuby Małeckiego, piszę do SQN-u, czy chcielibyście współpracę? Boże, jakby jeszcze wchodził w grę patronat, bardzo, bardzo chętnie zapewne, bo Kuba Małecki jest niesamowitym autorem. Na ogół nie doczekuje się nawet odpowiedzi. Przykre, smutne, ale nie będę o to kruszył kopii, tak? Natomiast nie szukam tutaj winnych, bo nagle spojrzę potem na YouTube'a, o, ten, ta, oni dostali Małeckiego, a ja nie. Ciekawe, jak głęboko w dupę wydawcy weszli, że te patronaty dostali, a może zaoferowali mega pozytywną recenzję. No nie, ci to na pewno. Tamte? Nie, to już na 100%. Słuchajcie, pokory trochę. Po prostu czasami wydawca podchodzi, patrząc czy to na zasięgi, czy też na profil twórcy, który ma patronatem coś objąć. Nie do końca też rozumiem, czym wydawcy się kierują i nie do końca rozumiem sens patronatów, ale o tym za chwilę. Natomiast to, że kochasz książkę całym sercem, to, że krzyczysz o tej książce na prawo i lewo, nie sprawi, że nagle przeskoczysz siebie i swoje możliwości. My w przypadku Strefy Czytacza mieliśmy dużo prostszy start, jeżeli chodzi o świat książkowy i świat mówienia o książkach, bo kiedy założyliśmy kanał, konkurencja nie była duża, a przynajmniej nie była ta konkurencja tak bardzo rozwinięta. Wystarczy spojrzeć, jeżeli my zakładaliśmy kanał w momencie, kiedy najpopularniejsza była Maja i Maja miała tam chyba 30 parę tysięcy subskrypcji, potem była Anita, która miała gdzieś tam też w granicach może 20-30, to zobaczcie, jak ta konkurencyjność wówczas wyglądała. Niewiele subskrypcji było potrzebnych do tego, żeby móc zarabiać, niewiele subskrypcji było potrzebnych do tego, żeby móc dostawać książki. Wtedy wydaje mi się takim pułapem, kiedy dostawało się książki do recenzji w ramach barteru, to było gdzieś tam, powiedzmy to nawet 100 odbiorców, 100 obserwatorów dawało już do tego możliwość. Dzisiaj wielu wydawców pisze przynajmniej 1000, niektórzy przynajmniej 2 albo i więcej, tak? W przypadku płatnych współprac pułap też wzrósł dużo, dużo wyżej. Wynika to z faktu, że jest bardzo duża konkurencja, bardzo dużo twórców, bardzo dużo kanałów i coraz trudniej jest wybierać pomiędzy nimi, tak? Łatwiej jest gdzieś tam poruszać się w obrębie tych największych, którzy gdzieś tam odskoczyli, aniżeli wybierać spośród masy całego morza gąszczu twórców mniejszych. Dlatego tutaj To nie będzie rada odkrywcza, ale ja bym powiedział wprost, mierz siły na zamiary, serce i chęci to nie jest wszystko. Oczywiście ilość obserwujących nie jest równoznaczna ilości tych osób, które kupią daną książkę, ani nawet które wyświetlą daną recenzję. Natomiast no, jest to gdzieś jakiś sposób selekcji dla wydawców i z tym trzeba się pogodzić. My na to wpływu żadnego nie mamy. Natomiast to, na co mamy wpływ my wszyscy, to jest nasze podejście do tematu. Kiedy my tworzyliśmy kanał, gdzieś tam uczestniczyliśmy w życiu BookTube'a, mieliśmy znajomości jakieś, które no, to dzisiaj nie przetrwały, to bardzo często właśnie polegały rozmowy na tym, że o, ten to robi to i to, a tamten taki, śmaki i owaki. Cały czas gdzieś tam napierdzielanie jedno na drugiego, co, kto i w jaki sposób się dorobił takiej czy innej ilości subskrypcji. Zawsze było patrzenie gdzieś tam, co ma ktoś inny. My wyszliśmy z założenia, że nas nie interesuje, co ma ktoś inny, interesuje nas to, co my mamy. Interesuje nas to, co wyróżnia nas, co ma nam dać przewagę, co ma sprawić, że my się gdzieś tam wybijemy. I realizowaliśmy to punkt po punkcie, powoli, powolutku. Każdy punkt. Ale to nie jest materiał o tym, jak gdzieś tam rozwinąć swój kanał. Niemniej to, do czego zmierzam i co w mojej opinii jest bardzo istotne, to jest zdanie sobie sprawy z tego, że jeżeli w przypadku jakiejś porażki albo tego, co za porażkę uznajesz, szukasz winnych dookoła, to nigdy nie poprawisz swoich błędów, nigdy siebie nie rozwiniesz, bo czekanie, aż ktoś upadnie, nie sprawi, że ty się wybijesz. W związku z tym, no dla mnie tak te dramy niestety wybrzmiewają. Może mam tutaj niesłuszny pogląd na tę sytuację, ale tak to wybrzmiewa, że naszą winą jako twórców, powiedzmy to bardziej popularnych, jest to, że mamy większą popularność, że zbudowaliśmy gdzieś tę popularność. Tymczasem uważam, że nie jest to żadna wina niczyja, a jest to po prostu szansa na to, że skoro nam się udało, to tobie też się może udać. To jest tylko kwestia pracy, kwestia też czasami szczęścia tego, czym uda ci się zaskoczyć, czym uda ci się zrewolucjonizować tę już jednak to powiedzmy to bardzo zatłoczoną grupę osób, które o książkach mówią i chcą mówić. No i w tym momencie dochodzimy do tego patronatu. To nie jest tak, że jeżeli ja patronat dostaję, to profity sprawiają, że ja zapominam o jakości książki. Nie jest tak. Nadal podchodzę do tego tak samo szczerze, jak do każdej innej książki. W taki sam sposób ją oceniam. No i przede wszystkim dla mnie patronat nie jest żadnym wyznacznikiem czegokolwiek. Wręcz powiedziałbym, że dziwię się wydawcom i zastanawiam, co wydawcy w tych patronatach widzą, bo ja w patronatach widzę tylko jedno. Szpecenie okładek książek. Dla mnie niepotrzebne są te loga. Ja tutaj nie oceniam poszczególnych logosów, natomiast wolę książki, na których okładkach nie ma w ogóle patronów. A jeżeli ci patroni są, to są gdzieś tam poukrywani na skrzydełku, żebym ja miał ładną, estetyczną książkę, a nie napaćkane, nasrane, tym bardziej, że niektórzy wydawcy to potrafią nasrać tymi patronatami, ponad 20, chyba rekordzista miał ponad 30 patronów. To jest dla mnie chore, to jest dla mnie zupełnie niepotrzebne.
Choć zdaję sobie sprawę, jak bardzo nobilitujące dla twórcy, który na tej okładce się znajdzie, zwłaszcza jeżeli jest to twórca, dla którego jest to pierwszy albo jeden z pierwszych patronatów. Niemniej ze swojej strony ja do patronatów podchodzę w taki sposób, że na nie w ogóle nie patrzę. Gdyby mój ulubiony twórca patronował czemuś, to podszedłbym do tego dokładnie w taki sam sposób, jakby i temu nie patronował. Jeżeli mnie interesuje, sięgam po to. Jeżeli mnie nie interesuje, nie sięgam po to. Jedynym miarodajnym wyznacznikiem tego, czy ja chcę po to sięgnąć, czy nie, byłaby ewentualnie recenzja tego twórcy, ale nie to, gdzie on zamieścił swoje logo albo gdzie mu to logo zamieścili. Dziś strefa czytacza, dając patronat medialny, nie bazuje na ogół na tym, że my chcemy tego patronatu, tylko odpowiadamy na potrzeby bądź chęci wydawcy. Bo ja też nie powiem wydawcy, który mówi, że bardzo nam zależy na waszym patronacie, no przecież książka wam się podobała, no co wam szkodzi. To ja też nie odpowiem nie i hu. Ale tak jak mówię, to jest szereg czynników, które na to wpływają. Czy nam się to podoba, czy mamy na to czas teraz, żeby przeczytać, czy dostajemy tekst, bo bez tekstu, no sorry, ale no nie, nie. Chociaż przyznaję też bez bicia, nie będę was oszukiwał, jest paru autorów, co do których ja już jestem pewny, że oni mnie niczym złym nie zaskoczą. To jest przykładowo Marta Kisiel, to jest przykładowo Marcin Mortka, Dmitrij Głuchowski, gdzie ja mógłbym patronat wziąć w ciemno z tego powodu, że przeczytałem już tyle ich książek, a każda była zachwycająca. Bardziej lub mniej, ale wiem, że ich po prostu nie stać jest na spierdzielenie czegoś. Ale zdarzają się też sytuacje, powiedzmy to z drugiego końca, gdzie obejmuję patronatem coś, co potem okazuje się być złe jakościowo. Bo tutaj warto zaznaczyć, jeżeli ja dostaję tekst książki na 2-3 miesiące przed premierą, to jest to tekst bez redakcji. To jest to często tekst, który wydawca otrzymał od autora czy też autorki. I ja dostaję ten tekst. Tam jest często dużo błędów, czy to literówek, czy to językowych błędów, czy to stylistycznych, sporo rzeczy. Bo ten tekst dopiero trafi do redakcji. Ten tekst dopiero będzie poprawiany. No i siłą rzeczy ja muszę uwierzyć, zaufać, że jakościowo ten tekst będzie lepszy, bo mogę ocenić tutaj fabułę, mogę ocenić humor i tak dalej, zwroty akcji, no ale język jest ciężko ocenić, bo ten się może zmienić. I zdarzają się niestety sytuacje, wpadki totalne, kiedy okazuje się, że finalna książka niestety tych wad jakościowych nie jest pozbawiona. I tutaj dobry przykład to jest książka Krzyśka Piersy, Wznowienie kosmicznych bobrów. My byliśmy patronami tej książki, bo lubię tę książkę, bardzo mi się ona podoba, uważam ją za coś naprawdę fajnego. No i nowe wydawnictwo postanowiło wznowić, więc Krzysiek napisał, mówimy, no pewnie, że tak, no ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Krzychu, jesteś dla mnie solidną firmą, nie mam żadnych wątpliwości co do tego, tym bardziej, że książkę bardzo dobrze znam. Okazało się niestety, że wydawnictwo wydało książkę w złej jakości, w złej formie i tych błędów jest tam bardzo, bardzo dużo, w związku z czym, mimo że nasze logo na tej książce jest, my tej książki nigdzie nie pokazywaliśmy, nigdzie jej nie promujemy.
bo uważamy, że nie zostały tutaj wypełnione gdzieś jakieś takie warunki dżentelmeńskie, czyli ta jakość nie została doprowadzona do stanu, w którym my moglibyśmy powiedzieć, że jest to książka dobrze wydana, dobrze przygotowana. Niestety tego typu przypadki też się zdarzają i zdarzyć się może, że my damy patronat jakiejś książce, która potem językowo będzie no nie do przejścia, niestety, bo błędy nie zostały poprawione. I to nasze zaufanie okazuje się być na próżno. Okazuje się, że to zaufanie odwraca się przeciwko nam, ale na to wpływu nie mamy. No i myślę, że to jest właśnie to, o czym chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. Jak podchodzimy do patronatów, jaki jest nasz stosunek do tego, czy to jest forma nobilitacji, czy nie. Wydaje mi się, że dla większych twórców w tym momencie to już raczej nie jest forma nobilitacji. Powiedziałbym wręcz, że jest to czasami przeszkoda. Tu na przykładzie Gołębia i Węża, książki, która bardzo nam się podobała, patronowaliśmy jej, a potem gdzieś wybuchła dyskusja, że z pewnością nie mówimy o niej szczerze, bo jesteśmy patronami tej książki. Tylko no właśnie, tutaj należy odpowiedzieć sobie na pytanie, w jaki sposób zostaliśmy patronem tej książki. Przeczytaliśmy ją i polubiliśmy. Patronat nie jest podstawą, patronat jest dodatkiem, ewentualnym dodatkiem. Niemniej no jest to wkurzające, ale to już wszystko wynika z tego, że w którymś momencie coś się pomieszało w głowach, a może się nie pomieszało w głowach, może to my jesteśmy po prostu odrealnieni i żyjemy w swojej bańce, że wszyscy są szczerzy. I ludzie zaczęli dostrzegać we współpracach jakieś formy nieszczerości i oszustwa. Ja tego pojąć nie jestem w stanie, bo każda z książek, którą czytam i która mi się podoba, podobałaby mi się <laughs> niezależnie od tego, ile za nią dostaję. I wiele książek również czytam, których nie mam w ramach współpracy i nadal mi się one podobają. Ale mówię, nie będę na ten temat się rozwodził, chodziło o patronaty medialne, czyli jeden wniosek. Nie robić dram, podchodzić troszeczkę pokorniej i pracować przede wszystkim nad sobą, nad swoim kanałem, nad swoim profilem. Zrobić wszystko, żeby on doszedł do takiego pułapu, który stanie się atrakcyjny dla wydawcy i wtedy iść, bo serce to nie wszystko. W biznesie nie liczy się to, jak bardzo coś kochasz, tylko ile dobrego dla tego jesteś w stanie zrobić. Tyle w temacie ode mnie. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie i jeżeli znacie jeszcze jakieś inne tematy, czy też dyskusje, do których moglibyśmy się odnieść w temacie, czy to recenzowania, czy to współprac, to dajcie nam znać w komentarzach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!